Pani Małgorzata Warmińska, jeżeli dobrze pamiętam. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa. Moja godność Warmińska Małgorzata, tak jak Pan Przewodniczący mówi. Ja mam pytanie do Pana Burmistrza, do Pana Wiceburmistrza i do Pani Ewy Matulewicz, ponieważ Pani Ewa jest radną w naszym okręgu Lekity, w którym mają powstać wiatraki. Chciałabym zapytać Państwa, dlaczego y, Państwo nie przyjechali do nas, do Lekit, na spotkanie, które odbyło się dwudziestego czwartego, dobrze mówię, dwudziestego czwartego listopada na Świętej Górze i, i po prostu czemu, no chociażby nawet pa, pani radna nie była, tak? Ponieważ zaproszenia były dostarczone do państwa i, i mieszkańcy Lekit y, byli bardzo zawiedzieni, że nikt nie przyjechał, tak?
Śmieszne.
Proszę, pan burmistrz.
Proszę Państwa, ja myślałem, że to jest jakaś radosna twórczość, bo jak zobaczyłem to zaproszenie, to ono było ani bez podpisu, nie wiedziałem w ogóle kto, co i jak, tak? To tylko się dowiadywałem ewentualnie gdzieś tam z, z mediów, tak, że wiem jedno, że Państwo podaliście moją komórkę i poinformowaliście ileś mediów. Super pomysł, naprawdę. Między innymi dlatego nie przyjechałem. Bo musiałem odpowiadać mediom, a też muszę znaleźć czas dla swojej rodziny i wybrałem godzinę trzynastą w niedzielę, że spędzę z moją rodziną.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa? Bardzo proszę, pani Ewa Matulewicz.
Co do zaproszeń, to też yy, podkreślę, że podpis, yy, z tego co pamiętam, obrońcy Świętej Góry był dla mnie na tyle enigmatyczny, ja naprawdę nie wiedziałam, kto zaprasza. Yy, jak również yy, myślę, że Święta Góra, ona ma trzy, ona ma trzy nazwy. Pogańska Góra przede wszystkim, potem Piękna Góra, a potem Święta Góra. Państwo, żeby siła rażenia była większa, oczywiście lepiej się odnosi do świętości niż do pogaństwa, to już tak powiem. To tak gwoli, także po pierwsze, gdybym wiedziała, kto zaprasza, gdybym miała więcej czasu i możliwość odpowiedzenia, bo nie było też żadnego telefonu, żeby odpowiedzieć, że nie mogę, a przypominam, zaproszenie dostałam, znaczy zaproszenie zastałam w domu, w którym teraz zamieszkujemy po pożarze, w czwartek późnym wieczorem, ciemno już było, jak przyjechaliśmy z mężem do domu i proszę sobie wyobrazić, że mieliśmy już plan na niedzielę, a ja nie będę rezygnowała z moich prywatnych planów i, i z bycia z moim mężem.
Czwartek.
Zresztą mój mąż absolutnie powiedział, że mam nie jechać, on nie, nie wiemy, gdzie jadę i po co. To jest to. A jeszcze tak o wiatrakach i ten, tak jak Państwo rozwinęliście to, to tak pomyślałam sobie, że powinniście tu być kilka lat temu. Kilka lat temu, jak przewodniczącym rady był pan Leszek Beczkowski, kolega, jak siedzieliśmy tutaj razem i pamiętasz, Leszek, jak rozmawialiśmy o wiatrakach, jak ja ci mówiłam, Co to jest, to ty wpuściłeś to zagrożenie do nas. Moment, on tak powiem ty, bo jak tak mówisz o uświadamianiu, o kulturze, ja nie słyszałam, żeby kolega Boczkowski, obrońca polskich granic, prawda, teraz, żebyś ty, Wojtek, poczekaj, skończę, żebyś ty y, zrobił jakieś spotkanie na temat wiatraków. A ja pamiętam jeszcze świętej pamięci Marian Popiński, z nim rozmowy. Tak było. Z y, poprzednim sołtysem z Rekit. Dzisiaj obrywa burmistrz pan Maciej Leszczyński i my. A to dotyczy kadencji dwa tysiące dziewiąty chyba to był, albo ósmy rok. To i pro, zobaczcie Państwo, jak ważne jest, jak radny podnosi, y, podnosi rękę, a kolego Leszku podnieśliśmy rękę, a ja ci mówiłam o swoich, o swoich wątpliwościach. Pamiętam pana Zygmunta Stachewskiego, który tu siedzi. Wiecie Państwo, przykro, przykro, bo nie chcę nikogo ani wrabiać, ani donosić na kogoś, ale wybierając przedstawicieli, naprawdę ważna jest, ważna jest odpowiedzialność i kontakt ze społecznością lokalną. Tak, tak naprawdę, tak uważam.
Więc y, trzy ręce w górze.
Także, także mówię, to jest coś, to jak dzisiaj, to jak dzisiaj podnosimy na przykład ręce za, za szkołą, za, szkołą, za dofinansowaniem, za dodatkowymi zajęciami w szkole, popatrzcie Państwo, w Radostowie i Franklowie.
Nie, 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 spokojnie.
To, do, to będzie dotyczyło kadencji już też następnej. Tu się też wiele zmieni. Ale patrzymy w przyszłość i tak samo było, tak samo myślę sobie, że z tymi wiatrakami to wtedy powinna być dyskusja, konferencja i to przewodniczący powinien zrobić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, ponieważ y, tu pan Boczkowski, tak, w odpowiedzi, rozumiem, bardzo proszę.
Ad vocem pani Ewy. Yy, Na ten obszar, na którym będą budowane siłownie wiatrowe, nie ma obowiązującego miejscowego planu. A jak dobrze, Ewo, pamiętasz, dobrze, Ewo, pamiętasz, my rozmawialiśmy o tym, że taka lokalizacja siłowni wiatrowych może się tam pojawić pod warunkiem, że będzie ona zgodna z ustaleniem miejscowego planu. Skoro nie ma tam planu, burmistrz nie ma możliwości wydania decyzji, bo nie jest to inwestycja celu publicznego. I wszyscy byliśmy spokojni, ja także. Wierzyłem w mądrość pana burmistrza Leszczyńskiego, że on nie wyda takiej decyzji.
Oj, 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 oj.
Ale proszę mi nie przeszkadzać.
Ale nie przerywamy.
Dobrze, dobrze.
Mówiłem też, iż tutaj na tej sali w latach poprzednich, że jak został złożony wniosek o wydanie pozwolenia na budowę, zostało to skierowane przez starostwo powiatowe. Ten wniosek został skierowany do mojego wydziału, którym kierowałem, o stwierdzenie nieważności tej decyzji. Z urzędu, żeby samorządowe kolegium odwoławcze stwierdziło nieważność z uwagi na to, że nie jest to inwestycja celu publicznego. I samorządowe kolegium odwoławcze się przychyliło do tego wniosku i tą decyzję uchyliło.
I z determinacją godną podziwu urząd skorzystał z odwołania i odwołał się od tej decyzji, wykazując, że nie, jednak jest to jakiś tam cel i można to realizować. I Samorządowe Kolegium Odwoławcze zmieniło swoje stanowisko. Czyli znane było burmistrzowi wtedy ten problem, że jest to niezgodne z ustawą o gospodarce, że nie jest to inwestycja celu publicznego. Sprawa ta indywidualna nie mogła być przedmiotem obrad Rady. My mogliśmy tylko i wyłącznie uchwalać plan miejscowy, ale w momencie, kiedy jest wydana decyzja o warunkach zabudowy, uchwalenie tego planu nic nie daje. Dlatego po tej całej sytuacji, gdzie zostało wydane pozwolenie na budowę i Państwo wszyscy dowiedzieliście się o tym, wszyscy byliście za tym, żeby podjąć uchwałę o odległości trzech kilometrów, jednogłośnie żeśmy głosowali, żeby wprowadzić tą strefę. Wojewoda to uchylił. Wszyscy jednogłośnie, właśnie w związku z tą sytuacją, podjęliśmy uchwałę o przystąpieniu do zmian studium, żeby wyznaczyć w miejscowych planach później, w oparciu o studium, obszary, gdzie taka inwestycja może być realizowana. Powtarzałem to wielokrotnie i teraz też to powtórzę. Nie jestem przeciwko wiatrakom, ale jestem przeciwko wiatrakom w odległości takiej, która będzie szkodziła ludziom. Natomiast tryb wydania decyzji o warunkach zabudowy, a tak naprawdę ominięcie tego trybu i wydanie to w, w trybie decyzji o warunkach dla inwestycji celu publicznego było ominięciem prawa tylko po to, żeby nam to wcisnąć. Takie jest moje zdanie i takie było zdanie Samorządowego Kolegium Odwoławczego. Co więcej, to było przedmiotem obrad Komisji Sejmowej, gdzie Główny Inspektor Nadzoru Budowlanego w tamtym okresie podjął ten temat i to też było przedmiotem odwołania do S K O w stanowisku Głównego Inspektora Nadzoru Budowlanego. I o dziwo gmina wiedziała o tym przecież, skoro się odwołała od tej decyzji. I decyzja została zmieniona i przywrócona. Na podstawie tej ostatecznej decyzji inwestor uzyskał pozwolenie na budowę. To wszystko. Dziękuję. Myślę, że wyjaśniłem.
Pani, pani Małgorzata Warmińska tam jeszcze chyba chciała też.
Tak, dziękuję. Pani Ewo, jeśli tak mogę. Mówi Pani, że powinniśmy być z tym banerem, który własnoręcznie zrobiliśmy na, tak, na sesjach wcześniej, gdzie były rozmowy. Tylko proszę mi powiedzieć, kiedy te rozmowy były, ponieważ my jako mieszkańcy nie byliśmy poinformowani. Tłumaczył się tym pan burmistrz, że były powiadomione osoby, które, tak, strony.
Strony.
Gdzie byli wtedy mieszkańcy? Nie zostali poinformowani, to po pierwsze. Po drugie, zapowiadam jako mieszkanka Legnic. Nie tylko ja zresztą, bo większość nie mogła przyjechać ze względu albo na pracę, albo na wiek. Nie poddamy się. Będziemy stali tam na tej drodze, dopóki ktoś w końcu zrozumie, że te wiatraki nie mogą stać na tej drodze.
Dziękuję. Panie burmistrzu, po panu Sobierajskim za chwilę.
Znaczy ja jeszcze mam, zanim jeszcze coś powiem, mam apel do radnych, bo tu pan Kawecki y, wcześniej mówił, że trzeba się opierać na y, zaufaniu. Znaczy urząd nie powinien działać na zaufaniu, tylko na podstawie prawa. To tak na marginesie. Y, Proszę Państwa, decyzja, y, pan burmistrz wydając decyzję inwestycji celu publicznego y, wiedział już, y, bo były wyroki N S A, wykładnie N S A, że to nie jest decyzja inwestycji celu publicznego. Ja mimo to taką decyzję wydał. Pomijam, że nie konsultował z tego mieszka- z mieszkańcami, a to dlatego, ponieważ znalazł furtkę w postaci takiej decyzji. My w tej chwili czekamy na wyrok N S A i wierzymy, że no, N S A stwierdzi to, co jest wszędzie napisane, że nie jest to inwestycja celu publicznego. I to tak na marginesie. A y, prosimy następny, następnym razem może radnych, którzy są na sesjach, żeby może informowali ludzi, co się na takich sesjach dzieje, skoro wiedzą. Pani Ewa Maculewicz w dwa tysiące jedenastym roku mówiła, że nie będzie żadnych wiatraków, nawet przy kamerze to powiedziała. Więc...
Chodziło o farm, o odnośnie fermy wiatraków.
No ale nie, nie, pani powiedziała, nie będzie żadnych wiatraków. To jest, mam nadzieję, no.
Powiedziałam, mam nadzieję, że nie będzie. A to jest nadzieja.
Ale znowu o na zaufaniu się opie-, opieramy się na zaufaniu, na, na, opieramy się na zaufaniu, na nadziei, ale, ale może zaczynamy, zacznijmy się opierać na prawie i wtedy będzie no, wszystko w porządku.
Ale pytanie?
To mam taką, to jest taki wniosek, żebyśmy się opierali na prawie.
Rozumiem. Wniosek. Dobrze.
Bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz, tak? Proszę bardzo.
Proszę Państwa, ja tylko mam tylko tyle do dodania, że jeżeli mamy się opierać na prawie i Pan tu mówi, że od, y, idzie najpierw do S K O, później burmistrz się odwołuje, S K O zmienia, no to albo Pan traktuje samorządowe kolegium odwoławcze na zasadach normalnie sądowych, jako wykładnik prawa, albo jak byle co. Ja rozumiem, że Pan traktuje to jako byle co, ale jeżeli było odwołanie i ktoś uznał, że jest strona, są dalej jeszcze mechanizmy odwołania. Także nie można mówić tak, że Pan tutaj jest yy, super, hiper i Pan się z tego wycofuje i to monia tak, monia tak.
Nie wycofuję się.
Tak jest.
To nie można, proszę Pana, w ten sposób. Jeżeli było do kolegium odwoławczego złożone i kolegium stwierdziło, że nie jest zgodne, a strona się odwołała i kolegium z-, odpowiedziało, że jednak jest zgodne, no to raczej Pan wybaczyć. Ale Pan podważa decyzję kolegium?
To nie strona się odwołała, tylko państwo jako urząd gminy.
No my się odwołaliśmy. No i co w związku z tym?
Organ, który, organ, który wydał decyzję, a nie strona.
No to organ, który wydał decyzję, to, czyli my mogliśmy się odwołać i się odwołaliśmy. I jeszcze jedno, proszę Państwa, Państwu powiem, na, bo tak słuchałem tej całej, tej całej wcześniejszej dyskusji na temat to, co dotyczyło orzeczenia, orzeczenia postanowienia prokuratury.
Postanowienia prokuratury.
To Panie Przewodniczący, chciałbym, żebyśmy na przyszłość nie używali sformułowania według mojej wiedzy prawniczej, Dlatego, że mogę zacytować, dlatego, że według mojej prawniczy, wiedzy prawniczej może mówić tylko prawnik. Nie osoba, której się wydaje, że liznęła prawo. Natomiast, jeżeli panowie zechcecie, zapraszam, możecie się w każdej chwili odwołać. I tylko tyle. W każdej chwili.
Nie możemy.
Możecie. Proszę się dowiedzieć w takim razie, czy panowie się możecie, czy nie możecie i wtedy dopiero dyskutować. Możecie. A insynuowanie, że pan, że pan Aptazy coś chciał ukryć, to, to, to wie pan co, to nie w tym stylu, naprawdę.
Panie burmistrzu, nie chodziło o to, czy mogliśmy się odwołać, bo to nie ja, ani radny Boczkowski, tylko Rada Miejska w Jezioranach.
Nie rada, nie rada, przepraszam. Nie rada.
Rada Miejska w Jezioranach jako strona miała prawo złożyć zażalenie w ciągu siedmiu dni.
Dwóch, dwóch tylko z rady.
Ale może w dalszym ciągu złożyć. Proszę się spytać prawników. Może panowie w dalszym ciągu składać zachęcam.
I, i w, tej, w ciągu tych siedmiu dni Rada powinna, radni powinni być poinformowani i podjąć decyzję.
A pani mecenas Sobiech jest w środę, tak?
To ja w tej sprawie. Dlaczego wy to niszczycie?
Ale to...
Zapraszam także nie ma co.
A to dzisiaj, dzisiaj jest?
Nie wiem, czy w tej chwili jest, żeby
O, kolega Bogusław.
Proszę pan Bogusław.
Pięknie przede mną. Proszę Państwa, no tu się strasznie duszno robi, ja już bym chciał sobie pójść z tej duchoty, ale jeszcze tak, żeby być może rozładować troszeczkę sytuację, tak pół poważnie, pół na wesoło. Ostatnio na łamach jednej z gazet, jeśli sobie dobrze przypominam, olsztyńskiej, obrażono część naszych mieszkańców. I to znacznie obrażono. Był artykuł Don Kiszoci w walce z wiatrakami i część z Państwa była na zdjęciach. Jakby nikt nie zauważył, Państwo zostali porównani do Don Kiszota. A wszyscy wiemy z literatury, że Don Kiszot był idiotą.
Tak.
Dziękuję. Także jakieś stanowisko Rady powinno być.
Dziękuję. Pan Stanisław Kawecki chciał zabrać głos.
Proszę Państwa, tak z, moglibyśmy zawsze postępować co do litery prawa, przychodzić na komisję, na sesję z policją i innymi tego typu szykanami. Natomiast możemy również, respektując istniejące prawo, skupiać się na rozwiązywaniu interesów naszych mieszkańców. Nie wiem, czy Państwo sobie tutaj ładnie stojący z tym transparentem, tylko co to jest na tym? To są konopie, czy to jest coś innego?
Nie, to są odręcznie narysowane wiatraki.
Aha, dziękuję.
Proszę bardzo.
Możemy protestować przeciwko wszystkiemu, bo taki mamy system prawny. Każdy z nas może wyrazić swoje zdanie. Nie wiem, czy Państwo zauważyli w mediach w momencie, gdy była w Polsce konferencja klimatyczna, iluś aktywistów podobnych jak wy też protestowało, rzucało określone hasła na kominy w elektrowniach w Bełchatowie, bodajże w Koninie i w którejś jeszcze z tych dużych.
I oni chcieli właśnie tego typu źródeł energii, wiatraków, paneli słonecznych, innych źródeł odnawialnych. Natomiast tam w ich hasłach brzmiało, że globalne ocieplenie zaczyna się tu. I oni olbrzymie zagrożenie dla nas wszystkich upatrują w tych elektrowniach węglowych, nie w tych elektrowniach z, z energią odnawialną. Także wy jako protestujący ustalcie między sobą, za czym, przeciwko czemu chcecie protestować. A może jedne grupy protestujące spotkaj, protestujcie przeciwko drugim. Nie utrudniajcie życia normalnym mieszkańcom. Jeszcze do tego wspomnę, że gmina w naszym powiecie Kisielice około dwóch milionów złotych corocznie czerpie właśnie z opłaty za funkcjonujące tam wiatraki. No, można byłoby powiedzieć, co to jest dwa miliony. Dwa miliony jest to więcej niż zbieramy z całego podatku rolnego na terenie naszej gminy. Gdyby pewno każdego z nas ktoś zapytał, czy chce mieć obok domu autostradę, elektrownię węglową, może elektrownię atomową, bo przeciwko elektrowniom atomowym też są w tej chwili olbrzymie protesty i coraz większe. Pewno każdy z nas by odpowiedział, że nie chce mieć nic przeciwko przy, przy swoim domu żadnej z tych inwestycji, ani autostrady, ani elektrowni, ani innych tego typu dużych budowli. Ale każdy z nas z tych rzeczy chce korzystać. Ja nie zabieram zdania, czy mi się wiatraki podobają, czy nie podobają. Mnie interesuje oprócz tego, <clears throat> kto w gminie zabiegał, czy nie zabiegał o wiatraki, to jeszcze ktoś to podpisał w powiecie. I chciałbym wiedzieć, kto. Kolego radny, jesteś tego najbliżej, pracowałeś przez jakiś czas w referacie budownictwa, na pewno wiesz, kto podpisał,
Z upoważnienia starosty dyrektor wydziału.
a kto był w tym czasie dyrektorem wydziału?
No, mój następca.
Pan...
I, i jeszcze chciałem się od, na, na chwilkę powrócić do tego umorzenia, które przyszło od prokuratury. Powiem z olbrzymim zażenowaniem dowiedziałem się o postawieniu pana burmistrza w stan oskarżenia. Przecież to dzięki pana burmistrza operatywności nasze drogi zostały tutaj gruntownie odnowione, wyremontowane czy wybudowane na nowo tam, gdzie one w zasadzie nie istniały, tam, gdzie było ciężko przejechać samym ciągnikiem.
A to jest każdemu z nas, każdemu z mieszkańców naszej gminy, tym bardziej mieszkańcom wsi, potrzebne do normalnego docierania do pracy, do normalnego funkcjonowania jego gospodarstwa. Tutaj w tym umorzeniu pisze, że i jest napisane, że y, dzięki, że, że w ten sposób na skutek tych zarzucanych zaniedbań pan burmistrz uzyskał kilkakrotnie większą kwotę dla gminy, niż by uzyskał z opłat koncesyjnych. Panie burmistrzu, to, że za niewielkie pieniądze pan wyremontował drogę w Polkajmach, nie wiem, czy z tego nie będzie się pan musiał przed prokuratorem tłumaczyć, że zrobił pan to na przykład za pięć, za dziesięć, za dwadzieścia tysięcy, a nie za sto tysięcy sto pięćdziesiąt. Z tych rzeczy, które się uda zrobić dla pana burmistrza, dla urzędników, z tych rzeczy trzeba się później tłumaczyć przed prokuraturą, bo ktoś koniecznie, bo, bo ktoś nie lubi burmistrza, bo ktoś nie lubi tego czy tamtego radnego. To jest chore, to jest postawione na głowie. To, że ja dzisiaj zabieram głos, czy koleżanka radna zabrała głos, koleżanka Romciak czy koleżanka Ewa, znowu zostaniemy na waszych stronach obśmiani, obsmarowani. To są wolne Jeziorany? Nie. To nie jest wolność. To jest szykanowanie każdego, kto ma inne zdanie niż państwo.
Ja już, ja już nawet zegarka nie noszę. Do widzenia.
Także, panie burmistrzu, cieszę się, że pan te drogi wybudował, cieszę się, że to znalazło taki, a nie inny finał, bo na bzdurach to my naszej gminy nie wybudujemy. Będziemy mieli głód i chłód.
Tam kradziony drzwi zamykane.
Natomiast tu wymaga, potrzebnych jest mnóstwo działań z rozsądkiem, z zaufaniem i, i ze znajomością rzeczy. Dziękuję.
Jeżeli chodzi o te pismo, ja również byłem bardzo zdziwiony, że A B W postawiło takie zarzuty i absolutnie, żeby nie było, że ja powiedziałem, że chciałem się od tego, tej decyzji odwołać, bo to nie o to chodziło, proszę Państwa. Ja tylko chciałem, żebyśmy usiedli w gronie radnych i przeanalizowali postanowienie prokuratora. Przecież wiadomo, że przy tym układzie rady nie było żadnej szansy na to, żeby takie zażalenie było złożone.
A szkoda, że nie ma innego układu rady.
I tylko, i tylko chodzi mi o fakt, czemu to pismo nie zostało skierowane tam, gdzie powinno, czyli do przewodniczącego rady.
Wtedy by... Dlatego, że tym się zajmowała komisja rewizyjna, no tylko dlatego. No nie ma innego.
Ale ustawa o... Panie burmistrzu, jeżeli, jeżeli pismo jest adresowane do Rady Miejskiej w Jezioranach, to jest adresowane do przewodniczącego Rady.
To jest przeoczenie, no panie przewodniczący rady.
Przewodniczący Rady decyduje, czy ono idzie do komisji rewizyjnej, czy ono idzie do burmistrza, czy gdziekolwiek indziej.
Zgadza się.
Przecież tą skargę, którą złożyła pani Wikieł odnośnie e, żwirowni w Zerbuniu, ona trafiła najpierw do mnie, tak? Ja ją skierowałem do komisji rewizyjnej. I tylko o to chodzi, o zaufanie, które do tej pory, jak powiedziałem, miałem pełne. A w tej chwili nie wiem, czy inne pisma też nie trafiały, nie wiem dlaczego. Po prostu nie wiem, dlaczego to pismo, tak uważam, zostało przede mną schowane.
To trzeba sobie to...
Gdyby nie ucho pana Boczkowskiego, bo ja też słyszałem o tym, jak pan burmistrz...
Mamy.
Nie, ale...
Ukrył to.
Nie, nie, pani, pani Romko, proszę, ale proszę, nie, proszę mi nie przerywać.
Pan mnie uprzejmie poinformował. Za co dziękuję.
Ja również dwudziestego piątego września słyszałem, jak pan burmistrz powiedział, że sprawa została umorzona na sesji, tak, w sprawie Zerbunia. Natomiast moja niewiedza spowodowała to, że ja nie wiedziałem, że to pismo ma trafić do Rady Miejskiej. Ponieważ ani Rada Miejska nie składała skargi, ani nikt z radnych, że tak powiem, dlatego ja nieświadomy tego nie szukałem tego pisma, tak? Dopiero kiedy wpłynęło pismo od pana Boczkowskiego, dopiero zacząłem tej sprawy dochodzić.
No ale ja uważam, że nie wiem, czy na to było w ogóle aż w takiej formie potrzebne, proszę pana. No, bo nam chodziło o sentencję całej sprawy, a nie co tam szczegółowo było. No i czy, w czym, w czym będziemy się teraz rozdrabniać, proszę pana?
Dlatego, ale czy ja, przedsta- ale czy ja przedstawiłem treść tego pisma?
Czy, czy tylko po to chodziło, że pan Boczkowski otrzymał i podał, podał do wolnych, tej wolnej tych jeziora? No, tego, to chyba tylko o to chodziło i zobaczymy, czy nie będzie go.
To ja miałem to pismo schować? Pani Romko, pani
Zobaczymy, czy nie będzie.
Będzie, na pewno będzie, proszę panią, bo
przewodnicząca,
O, wiem, że pan, wiem, że pan dostarczy.
jest publiczną.
pani, pani przewodnicząca, to pani uważa, że ja, gdybym dostał te pismo, to powinienem je schować?
Dostarczy, na pewno.
Proszę pana, to nie chodzi o to w tej chwili.
Tak to zabrzmiało.
Ja przypuszczam, że tutaj zaszła jakaś pomyłka, jeśli chodzi o kolejność przekazania informacji, wie pan. No bo na pewno, no ja może to inaczej, ale myślę, że to pewnie albo jeszcze było inaczej. Może pan otrzymał, nie było spotkania, może miał nam przekazać, powiedzieć, może to trzeba tak interpretować też, no. Akurat i że nie wycelował się z tej sprawy, no.
Schował.
Ale ja nie mam tutaj, pani Romko, jeszcze raz, ja nie mam pretensji do przewodniczącego komisji rewizyjnej.
Być może on nie przekazał, ale od tamtego momentu się nie spotykaliśmy ani z, z Radą, ani z sołectwem.
Pismo dekretowała pani sekretarz.
No. No dobrze, no ale proszę pana, stamtąd od tamtego momentu ani nie było komisji, jeśli chodzi tej, tej, ani nie było kadry, ani rady nie było.
I mnie nie było?
No wie pan, no to już we dwóch byście się dogadali, no bo pan akurat na dzień dzisiejszy ma przecież tam inne problemy, inne sprawy, wie pan.
Jeszcze raz, jeszcze raz powtarzam, pismo dekretowała pani sekretarz i skierowała je do przewodniczącego komisji. Przewodniczący komisji rewizyjnej wcale nie musiał mi tego, on mógł myśleć, że ja to pismo też mam.
No bo tak było pewnie.
Tak mógł myśleć.
Tak było, tak było.
I pewnie tak pomyślał. Więc ja tu absolutnie nie mam żadnych pretensji do przewodniczącego komisji rewizyjnej.
No a, no, a wstępną informację otrzymaliśmy, że, że jest w porządku sprawa, byliśmy spokojni. No.
A ja bym nie wiedział nic o tym, gdyby nie fakt wpłynięcia pisma.
No. Dobrze, no już, już
Można?
Przed chwilą pan skończył, panie Stanisławie, z tego co pamiętam. Pan Bogdan Zawadzki cierpliwie czeka. Już wiem, że wcześniej też podnosił rękę.
O, dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo.
Proszę Państwa, ja też protestuję przeciwko tym wiatrakom, ponieważ tak, ponieważ posiadam tam siedem hektarów ziemi, około kilometra jest odległość od tych wiatraków. Po drugie, mieszka moja siostra, która tam kupiła siedlisko. Po trzecie, ja planuję sobie wybudować swoją, no, swoje zabudowania mieszkalne na tej działce właśnie w Krokowie. No stąd my jesteśmy, nie jesteśmy tacy młodzi ludzie z żoną, chcemy firmę sprzedać, przeprowadzić się spokojnie, dożyć tej swojej starości, godnie. I co na te wiatraki dadzą? Wielki szum, stres, nerwy. Też protestuję i będę protestował do końca. Ale będę wspomagał, czy finansowo, czy duchowo tą grupę. W niedzielę zresztą było spotkanie pod Świętą Górą. Sympatycznie, miło było, dużo ludzi przyjechało, młodzieży, aż, aż łzy w oczach. Mało tego, w nocy mieszkańcy sobie nasłowili drewno na ognisko. Ktoś drewno wyrzucił do rzeki, drewno popłynęło. No ostatnio było przywieźć następne drewno, kamieni ułożyć, żeby to ognisko jakoś wyglądało. To tak się robi, po nocach się wyrzuca ludziom, społeczeństwu, którzy są naprawdę godni zaufania, bo chcą coś robić dla tej gminy. Żeby ta gmina była ekologiczna, spokojna.
Ale panie Bogdanie,
To jest po pierwsze. Po drugie, po drugie, panie, panie Burmistrzu, pan, panie burmistrzu, pan też się zadeklaruje za takiego porządnego obywatela, porządnego burmistrza.
policja.
Dlaczego pan do mnie do bicia skoczył od niskiego wyjeżdżając ze stacji?
Co zrobiłem?
Jeszcze raz.
Nie pamięta pan?
Jeszcze raz.
Wyskoczył pan do mnie do bicia. Zostawił pan samochód na środku drogi, drzwi otwarte i pan leciał do mnie do sklepu z pięściami, tylko zdążyłem klucz przekręcić w drzwiach. Są świadkowie, byli klienci, była żona, był pracownik. To tak burmistrz postępuje, bo pana niski napuścił, ten bandyta, ten złodziej?
Ja bardzo proszę, panie, panie Bogdanie, nie obrażamy mieszkańców Jezioran.
Tak? Dobra, po trzecie, po trzecie. Tak, po, tak, proszę pana, tak było, tak było, tak było, tak było, tak było.
Nie, bo pan w tej chwili obraża, pomawia. Panie Bogdanie, ja bardzo pana proszę o stonowaną wypowiedź, bo będę zmuszony po prostu, tak?
To nie... Dobrze. Po trzecie, pisze, piszą mieszkańcy jeziora pismo do pana burmistrza czwartego jedenastego dwa tysiące trzynastego roku. Tu są, proszę bardzo, podpisy, tu są adresy. czwartego listopada. Do kiedy otrzymają ci mieszkańcy odpowiedź?
W tym roku.
trzydzieści dni.
Proszę?
trzydzieści dni.
Dobrze, poczekamy, no zobaczymy. Blisko, blisko się zbliża. Zobaczymy, czekamy na tę odpowiedź.
Dziękuję bardzo.
Żeby tak nie było, tak?
E, e,
Bez odpowiedzi.
Panie Bogdanie, można to, tam przez Świętą Górę ta rzeka przepływa, czy gdzie?
Pod Świętą Górą, proszę pana.
A Państwo sobie mnie wyobrażacie, jak wyskakuję z samochodu, tak? I
No, to, to są świadkowie, proszę pana.
tak?
proszę państwa,
Tak.
Bardzo ciekawe.
Tak.
Proszę Państwa, e, Pani Ewa?
Tak się nie robi przedsiębiorców, bo niski pana napuścił. Trzymaj pan niski dalej.
Proszę, pan e, Wojciech Sobierajski.
Ja chciałbym, chciałem jeszcze tylko prosić pana radnego Kaweckiego, ponieważ y, opiera swoją wiedzę na temat wiatraków na wiedzy sprzed dziesięciu lat, y, bo nawet myli liście marihuany, znaczy wiatraki z liśćmi marihuany. Natomiast y, taka prośba y, o to, żeby nie mieszać faktów, ponieważ my nie jesteśmy przeciwni energii odnawialnej, tylko jesteśmy przeciwni, żeby wielkie wiatraki stały blisko domów ludzi. Jeżeli Państwo oglądaliście, był bardzo ciekawy program na T V N Uwaga chyba tydzień temu, jak postawiono blisko domów, to obejrzyjcie sobie w internecie, można to zrobić, co przeżywają ludzie, którzy mieszkają w pobliżu wiatraków. Pan burmistrz swoją nieroztropną decyzją może spowodować, miejmy nadzieję, że nie, ale może spowodować, że część ludzi będzie żyła w takich warunkach. Więc proszę następnym razem o rozsądek w podejmowaniu decyzji i opieraniu się, znowu powtarzam, na prawie, a nie na zaufaniu. Dziękuję.
Dziękuję.